Cześć, jestem Emilka z projektu Ręka na pulsie i dzisiaj mam przyjemność przeprowadzić wywiad z Oskarem z Grupy Ratownictwa Polskiego Czerwonego Krzyża Kraków.
Cześć.
Cześć. Czym zajmuje się Grupa Ratownictwa P C K?
Grupa Ratownictwa P C K w Krakowie to część większego systemu, w którym znajduje się około dwudziestu jednostek działających na terenie całej Polski, a naszą działalnością jest szeroko pojęte ratownictwo, na przykład podczas klęsk żywiołowych takich jak powodzie, wiatrołomy, ale uczestniczymy również na przykład w kryzysach humanitarnych, w kryzysach migracyjnych. Zajmujemy się też ratownictwem podczas katastrof budowlanych na gruzowiskach, ale naszą główną działalnością to jest poszukiwanie osób zaginionych w terenie otwartym.
Mógłbyś coś więcej o tym powiedzieć? Na przykład kogo poszukujecie?
Jasne. Jeżeli chodzi o poszukiwania w terenie otwartym, to jesteśmy służbą wspomagającą policję, ponieważ w Polsce policja odpowiada za poszukiwania i na ich, że tak powiem, życzenie jesteśmy dysponowani na takie poszukiwania. Szukamy różnych ludzi, najczęściej są to osoby starsze z demencją, dzieci, które odłączyły się od rodziców, bądź na przykład osoby, które wyszły w celach samobójczych. No i niestety tutaj liczy się bardzo, ale to bardzo czas, żeby takie osoby odnaleźć. Mamy bardzo dużo środków i technik, których używamy. Wspomagamy się bardzo często psami poszukiwawczymi, dronami z termowizją, ale naszą podstawową metodą poszukiwań są to, jest to metoda szybkiej trójki.
A jak wygląda wasza praca na co dzień, kiedy nie dostaniecie żadnego wyzwania?
Dokładnie, no jakby te poszukiwania to są nasze takie zdarzenia epizodyczne, natomiast na co dzień raz w tygodniu w naszej grupie spotykamy się, ratownicy oraz kandydaci na ratowników, po to, aby szkolić się oraz powtarzać już te umiejętności, które nabyliśmy wcześniej, na przykład z zakresu kwalifikowanej pierwszej pomocy, łączności, rozstawiania polowego punktu medycznego oraz na przykład poszukiwań w terenie otwartym.
Co skłoniło cię do zostania ratownikiem?
Myślę, że do zostania ratownikiem P C K skłoniło mnie to, że zacząłem studia na kierunku medycznym i nie chciałem się zamykać w szpitalu, chciałem troszkę wyjść do ludzi i zacząć też działać w medycynie przedszpitalnej.
Czy pamiętasz swój pierwszy dzień?
Tak, pamiętam to bardzo dobrze. Było to podczas spotkania rekrutacyjnego na Studenckiej. Wtedy, kiedy napisałem do chłopaków z grupy taki odzew od posta rekrutacyjnego, zostałem zaproszony właśnie na rekrutację. I po przyjściu tutaj było już znajdowało się dosyć sporo osób, panowało takie fajne zamieszanie, które wiedziałem, że coś z tego fajnego wyniknie, że chłopaki coś fajnego dla nas przygotowali. I po krótkiej rozmowie z szefem grupy, kiedy jakby nakreślił nam, czym ta grupa się zajmuje, ale też od nas chciał się dowiedzieć, jakie mamy plany właśnie związane z byciem ratownikiem P C K, zostaliśmy zaproszeni do piwnicy, gdzie czekały na nas różne założenia z zakresu kwalifikowanej pierwszej pomocy, a kiedy już udzieliliśmy pomocy poszkodowanym, no to do naszych zadań należała ewakuacja z takiego trudnego terenu i przekazanie zespołu ratownictwa medycznego tego poszkodowanego.
Jak wyglądała twoja pierwsza akcja?
Myślę, że moją pierwszą akcją to były działania właśnie takie migracyjne na dworcu w Krakowie, kiedy na skutek działań wojennych na Ukrainie mierzyliśmy się z bardzo dużym ruchem uchodźców i wtedy na dworcu P K P założyliśmy takie ambulatorium, gdzie udzielaliśmy takiej podstawowej pomocy właśnie tym osobom, które się do nas zgłaszały i w zależności od potrzeby albo udzielaliśmy tej pomocy na bieżąco naszymi własnymi środkami, albo kierowaliśmy te osoby na przykład do przychodni P O Z bądź na szpitalny oddział ratunkowy.
Czy podczas przeprowadzania akcji pojawia się czasami lęk, że sobie nie poradzisz?
No myślę, że lęk na pewno pojawia się u każdego ratownika, który działa w ratownictwie. Natomiast po to spotykamy się tak często, po to tak intensywnie ćwiczymy i po to też mamy, że tak powiem, dobre znajomości między sobą prywatnie, żeby tego lęku pojawiało się jak najmniej, a żeby podczas działań górowało opanowanie i wyuczone schematy.
Jak można zostać ratownikiem Grupy Ratownictwa P C K?
W zasadzie takie podstawowe wymagania, aby zostać ratownikiem, to ukończone osiemnaście lat oraz chęć do własnego rozwoju i myślę, że dobra taka działalność razem z innymi osobami, żeby dobrze dogadywać się w grupie.
Czy potrzebujesz kursu K P P?
Nie, kurs kwalifikowanej pierwszej pomocy nie jest wymagany, natomiast jest oczywiście mile widziany, lecz podczas stażu kandydackiego, który trwa rok, te wszystkie założenia oraz ćwiczenia z kwalifikowanej pierwszej pomocy są prowadzone i nasi kandydaci nabywają takie umiejętności, co jest kończone oczywiście egzaminem i nadaniem stopnia ratownika.
Czy wolontariat w P C K wiąże się z kosztami?
W zasadzie jedyny koszt, który ratownicy P C K ponoszą, to opłacenie składki członkowskiej na rok, natomiast cała reszta, to znaczy umundurowanie, środki ochrony indywidualnej czy sprzęt medyczny, zapewnia już Polski Czerwony Krzyż.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Czy chciałbyś coś jeszcze dodać od siebie?
Oczywiście, serdecznie zapraszam w szeregi Grup Ratownictwa Polskiego Czerwonego Krzyża.